By brudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Brudne sprawy.
Jestem świeżo po stracie męża, który był głównym żywicielem mojej rodziny. Bardzo za nim tęsknię. Ogólnie nie chcę wynajmować tego domu, ale sytuacja finansowa mnie do tego zmusza. Większość życia pracowałam jako freelancer i raczej dorabiałam niż zarabiałam. No, utrzymywał mnie. Nie wiem, jak to dalej będzie, ale wierzę, że znajdzie się jakaś normalna osoba, która zechce wynająć tutaj na przykład pokój albo piętro całe i będę w stanie utrzymywać dom bez pomocy finansowej obcej osoby.
Brudne sprawy.
Który chce pan wynająć. No jest całkiem przestrzenny.
A to dlaczego pani... Dlaczego chce pani wynająć ten pokój?
E, tak właściwie to mm, no, mieszkałam tutaj z moim mm, mężem, który odszedł ode mnie jakiś czas temu, ale to nieważne.
Hmm, rozumiem.
E, tutaj jest wejście do toalety, tutaj jest garderoba. Całkiem przestrzenna, sporo pan ubrań tutaj mieści.
Mhm, bardzo duże miejsce.
A na jaki okres planuje pan wynajmować ten pokój?
No, około trzech czterech miesięcy. Chwilkę po prostu muszę załatwić parę spraw związanych z pracą, niestety.
Hmm, rozumiem. Dobrze, to teraz możemy się dogadać w kwestii tutaj finansowej, oczywiście, jeżeli jest pan zainteresowany.
Jak najbardziej mieszkanie w stu procentach mi odpowiada. Jeśli ustalimy kwotę za miesiąc, to mogę po prostu zapłacić za okres trzech czterech miesięcy z góry.
O, to bardzo dobrze. W sumie myślę, że to będzie dogodny warunek, żeby dogadać się w taki sposób.
Mhm, jaką, o jakiej kwocie pani myślała?
A myślę, że to będzie pięć tysięcy dolarów miesięcznie za ten pokój.
No, w takim razie dwadzieścia tysięcy mogę pani przekazać po prostu teraz, powinien mieć gdzieś kopertę.
Dobrze.
Brudne sprawy.
Kilka dni temu e, zadzwonił do mnie e, jakiś facet i mówi, że jest zainteresowany wynajmem pokoju. Mam nadzieję, że uda mi się wynająć mu ten pokój i będę miała jakieś źródło dochodu.
No, nie sądziłem, że tak szybko znajdę dobre mieszkanie w dobrej cenie. Jeszcze z tak ładną lokatorką, naprawdę. Blisko do wszystkiego, wydaje mi się, że będzie mi się tu bardzo przyjemnie mieszkać.
Brudne sprawy.
Kilka dni później. Późno wieczorem.
Nie za późno się wraca o tej porze, a budzi mnie pan tym dobijaniem się do drzwi.
No, przepraszam panią, przepraszam, po prostu praca, praca, no niestety. O takich godzinach wracam dopiero.
Proszę, proszę mnie poinformować następnym razem.
Przepraszam panią, no już to się nigdy nie powtórzy. No, nie wiedziałem, że to będzie aż taki problem.
Bo taką mam nadzieję.
Przepraszam jeszcze raz.
Brudne sprawy.
Kurczę, głupio wyszło, że tak późno wróciłem, nie powinienem się tak zachować. Przepraszam jakoś z rana, zrobiłem, zrobię jakieś śniadanie, coś.
Brudne sprawy.
No, witam panią, stwierdziłem po prostu, że za to, że za to jak przyjechałem wczoraj późno, pani zrobię śniadanko dzisiaj na, na, na przeprosiny.
O, o, dzień dobry. Jeju, jakie to miłe z pana strony.
Nie. Starałem się, proszę pani, przepis mojego, mojej babci zrobiłem naprawdę dobry. Uczyła mnie wielokrotnie, jak to zrobić, po prostu stwierdziłem, że no, muszę panią jakoś przeprosić za, za wczorajsze moje zachowanie. Mam nadzieję, że będzie pani smakowało.
Mm, bardzo dobre, dziękuję.
W każdym razie, no ja już będę musiał, proszę pani, uciekać do pracy.
Ojeju. Nie no,
Mam nadzieję, że może później się spotkamy. Miłego dnia pani życzę.
miłego dnia.
Brudne sprawy.
Umie naprawić co nieco. Mogę na niego liczyć. Nie sądziłam, że trafię na taką wspaniałą osobę.
Brudne sprawy.
O Jezu! Woda leci!
Słucham, co się stało? Proszę pani. Co się...
Tutaj przecieka coś.
Chwila, ja to napowiem. Ma pani może ten, ósemkę?
A co to jest?
Ja to spokojnie ogarnę.
Ja się nie znam przy panu. Tutaj ma pan skrzynkę z narzędziami.
Spokojnie, proszę pani, ogarniemy to. Nie takie rzeczy się robiło czasami. Wie pani, no ja pochodzę z Włoch, niestety. Z dość biednej rodziny, tam czasami trzeba było znać się na majsterkowaniu. Ojciec, ojciec uczył mnie, jak takie rzeczy robić.
Kurczę, to potrafi jednak pomóc takiej kobiecie w potrzebie. Boże, co ja bym bez pana zrobiła tutaj?
Kurczę. Oj, trochę woda mi na koszulę przeleciała. Pozwoli pani, że zdejmę, co?
Tak, tak, jasne.
Oj, oj, kurczę, no nie lubię w mokrych ciuchach chodzić, wie pani jak jest.
No tak, wiadomo, nie ma co.
Ale już powinno wszystko być dobrze, nie powinno już ciec tutaj.
A to... Mhm.
Trzeba było dokręcić tylko jedną śrubkę, proszę pani.
To, to może... Mhm. To może winka jakiegoś się napijemy.
No, jakby pani miała coś, to chętnie, jakieś czerwone.
Jak pan taki pomocny. O, cudownie.
Brudne sprawy.
Fajny ten nowy współlokator. Dobrze mu z oczu patrzy i nie tylko. Ta jego bródka naprawdę bardzo mi się podoba. Oczywiście nie żeby coś, bo jestem świeżo po pochowaniu mojego męża. Ale nie ukrywam, że no, niezły jest.
Brudne sprawy.
Panu tak powiem całkiem ładny bez tej koszuli jest.
Pani też niczego sobie. Te włosy naprawdę pani odpowiadają do pani twarzy. Ładnie się potrafi pani pomalować.
No, muszę przyznać, że w doborowym towarzystwie to nawet wino lepiej smakuje.
Może pani w pani towarzystwie to wszystko lepiej smakuje, czas od razu szybciej leci.
A jak się panu tutaj mieszka? W tym pokoju tutaj u mnie?
No, przyjemnie, łóżko dość wygodne, materac też bardzo wygodny, no ale wydaje mi się, że inaczej obciążony był, byłoby jeszcze wygodny, wie pani, o co mi chodzi.
Tak? Hmm, chyba właśnie nie do końca rozumiem. Może pan mi pokaże, o co dokładnie chodzi.
No to nie ma problemu, zapraszam panią za mną.
Dobrze, dobrze.
Z dwóch stron, z dwóch stron. Je, od tyłu, dwie jednostki od tyłu, dwie od przodu. Wlatujemy. Sprawdzajcie dół, górę.
Czysto, czysto. Góra, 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 góra.
Sprawdzać dół.
Czysto, czysto.
Po kolei każdy pokój, po kolei każdy pokój ma być sprawdzany.
Co jest, kurwa?
Czysto.
O Boże!
Co to ma być? Co wy odpierdalacie?
O kur...
Pojebało was?
Podnoś
Ręce, kurwa, ręce,
Kurwa, pojebało was?
ręce, podnoś ręce, kurwa. To
ręce, już!
Spokojnie,
on, podnoś ręce.
Ręce, ręce, już!
spokojnie, kurwa, spokojnie. Kładę się, nie widzisz?
Lewa.
Kładę się, spokojnie, uspokój się.
Gleba, kurwa!
Uspokój się.
Zakujcie mi go, zakujcie mi go.
Co ty odpierdalasz? Pojebało was? Ała, kurwa!
Lewa, prawa, kurwa, wstajesz.
I do radiowozu z gnojem.
O Boże! Czemu go zabieracie?
Idziemy.
Ją też mi zakłuć, ją me, też mi zakłuć, kurwa. Wszystkich zakłuć, w pizdu.
Wychodzimy, guys.
Cały dom zakujemy, kurwa.
Pojebało cię.
Pojebało mnie? Ty się chyba, kurwa.
Pierdolony jesteś, rozumiesz to? Co ty odpierdalasz? Co to ma być, kurwa?
Na dół, kurwa, już!
Nie bój się, nic ci nie będzie!
Co wy robicie?
Nic ci nie będzie! Nie, nie dam nic zrobić tobie!
Na dół, kurwa! Kurwa, na dół powiedziałem!
O Boże!
O.
Na dół, kurwa.
Idzie pani.
Nic ci nie staje.
Nie bijcie go!
Na dół.
Kurwy policyjne.
Kurwielowi się zachciało, kurwa. Zamknij cipę, kurwa, frajerze.
Brudne sprawy.
Widzisz to, skurwysynu? Widzisz to?
Chuja widzę.
Są kurwa materiały na ciebie.
Nic nie widzę, zamk...
Utkaj cipę, kurwa.
Chuja masz nie materiały, nic kurwa na mnie nie masz, rozumiesz to?
Utkaj cipę, kurwa, gdy ja mówię.
Jesteś psem jebanym bez życia, nic na mnie kurwa nie masz.
Masz utkać cipę, rozumiesz to? Skurwysynu jebany.
Nic kurwa na mnie nie masz. O, kurwa, o nie.
Kurwo jebana.
O.
Weź tam, kurwa, teraz. Nie posłuchasz, kurwa. Zwykłą, kurwa, kanalią jebaną.
Nic na mnie kurwa nie masz, rozumiesz to? Nic.
A powiedziałem, kurwa, zamknij cipę.
Ani jednego materiału na mnie nie masz.
Powiedziałem ci, zamknij cipę, gdy ja mówię.
Nic na mnie kurwa nie masz, jesteś psem.
Masz zamknąć cipę, rozumiesz to?
Jesteś kurwa psem.
Śmieciu jebany, kurwa. Będziesz mi moje miasto, kurwa, tutaj yy, z mojego miasta sobie szydził. Kurwa, narkotykami sprzedawał w mojej dzielnicy.
Kurwa, nie, już sprzedaję. Nie masz na mnie kurwa dowodów, rozumiesz to?
Nie mam dowodów, kurwa. A widzisz te zdjęcia, kurwa, na tym stole?
Nie masz. Nie masz kurwa dowodów. Żadnych.
Widzisz te zdjęcia, kurwa?
Kurwa.
Śmieciu?
Nie masz żadnych kurwa dowodów, rozumiesz to?
Ci wpierdolę tak, kurwa, jak że ci nikt nie wpierdoli.
Przejebane. Nie masz żadnych kurwa dowodów. Jesteś kurwa nikim.
Ja nie mam, kurwa?
Jesteś pierdolona pod ludzie.
Ja, kurwa, nie mam. Leżeć, kurwa, śmieciu. Leżeć, powiedziałem, kurwa.
Aha.
Zaraz ci tak wpierdolę, że ci nikt nie wpierdoli tak. Jak twój staruszek, kurwa. I powiedziałem ci leżeć, kurwa.
Ała.
Idziesz do pierdla na, kurwa, czterdzieści dziewięć lat, rozumiesz to? czterdzieści dziewięć lat będziesz w tym pierdlu siedział. Tylko tyle ci powiem. Nikogo już więcej nie zobaczysz, kurwa. Przecież całe życie tam, kurwa, siedział. Wiesz, co jest najgorsze?
Jebać cię przejebany.
Ty, kurwa, zrobił? Ty kurwo jebana!
Jebać cię. Ała.
Ty kurwo! Mamy tu zatrzymanego, no, handlował ciężkimi narkotykami na mieście. Cała jego ekipa się rozpierdoliła na niego, gdyż, no, źle ją prowadził. W dziupli, gdzie była zarejestrowana na niego, znaleźliśmy dużą, kurwa, ilość narkotyków. No, bym powiedział, że to już nie są kilogramy. To są, kurwa, tam była tona narkotyków, chłopie, tona.
Yy, przyjrzałem się tej sytuacji. Naprawdę gratuluję. To baron, szef całej mafii.
Mhm. Wydaje mi się, że tak nie, agresywny, kurwa, no, pyskował, trzy nabójki, nie chciał się, kurwa, dać złapać.
Jak się zachowywał?
No, ogólnie kanalia, kurwa, i wydaje mi się, że już nie powinien zobaczyć, kurwa, tego miasta. Całe życie powinien, kurwa, spędzić w więzieniu, kurwa, za to, co zrobił. Tutaj masz akta, tam widzisz wszystko, kurwa, jakimi metodami się posługiwał, kurwa, przy sprzedaży, nie?
Tak, tak. Yy,
Kurwa, no przecież to jest tyle towaru, że on by, kurwa, mógł, kurwa, jedno państwo wykarmić, kurwa, na dzień dobry, nie?
dużo, dużo. No nic, robimy tak. Przytrzymiemy go jeszcze kilka dni na dołku. Jeżeli nic nie powie, no to pójdzie na dożywocie. No. Nie ma co się pierdolić z takimi.
Brudne sprawy.
Zamknęliśmy jedną z najgroźniejszych y, osób w mieście. Grozi mu sroga kara pozbawienia dożywotniego wolności. Jestem dumny z tego, jak nasza jednostka przeciwdziała takim grupom i możecie spać dzisiaj bezpiecznie, gdyż my czuwamy, a przestępcy są zamykani.
Brudne sprawy.
O, miło, miło cię widzieć. Fajnie, że przyszłaś mnie odwiedzić.
Że jak cudownie cię widzieć. Tak tęsknię za tobą. I w ogóle
Aha, za to trochę też.
muszę ci coś powiedzieć.
Sam co?
Jestem w ciąży. To trzeci miesiąc.
Co? Czy to nie może być moje dziecko?
To nasze dziecko, na pewno nasze dziecko.
Nie, nie będę wychowywał jakiegoś bękarta. Nie, nie wkręcisz mnie w bachora.
Czemu tak mówisz?
To była, ty, to była tylko zabawa, a ty mi wkręcasz jakieś dziecko. Co ty sobie myślisz, że kim ja kurwa jestem? Czy dam się omamotać jakiejś, jakiejś laleczce?
Naprawdę przykro mi, że tak uważasz.
<laughs> Wiesz chyba, z kim ty rozmawiasz. Co ty sobie w ogóle myślisz? Że wkręcisz mnie w jakiegoś dzieciaka. Nie ma mowy, że to jest mój bachor.
Myślałam, że jestem dla ciebie ważna.
Nie jesteś dla mnie ważna, jesteś nikim dla mnie, rozumiesz to?
Znowu zostałam sama.
Co się pani stało? Spokojnie, spokojnie, proszę panią, wszystko będzie okej.
Dziecko w drodze. On mnie zostawił.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie okej, na pewno się jeszcze pani los zmieni. Naprawdę, no nie może pani myśleć tylko tak negatywnie, tak? No, to, to, to żyć, życie idzie swoją drogą, tak?
Tak pan myśli.
Dalej, do przodu, trzeba iść tą drogą, no.
To ma pan rację.
Jak będzie pani miała chęć, to zapraszam na kawę, no porozmawiamy, może jakoś uda mi się załagodzić tą całą tutaj zaistniałą sytuację, nie? Jeśli ma pani ochotę, to
Dobrze, dobrze. Bardzo, bardzo chętnie.
co, jesteśmy umówieni? No szkoda, szkoda mi się zrobiło pani, że no tak, tak panią potraktował, nie, ten człowiek.
Tak, tak.
No nie powinien, nie powinien się bawić pani uczuciami. Oszukujmy się.
Brudne sprawy.
Mm, ta ruda to taka, no dobra jest, dobra jest, nawet mi wpadła w oko.
Rok później Anastazja urodziła dziecko. Jest teraz w szczęśliwym związku z Barnabasem.
W końcu poznałam mężczyznę mojego życia. Barnaba jest cudowny i mam nadzieję, że będzie nam się dobrze wiodło.
By brudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Brudne sprawy.